Dzisiejsze spotkanie jest także częścią takiego większego projektu, które biblioteka realizuje, Historia na kaflach spisana. Projekt dostał dofinansowanie ze środków Stowarzyszenia Żydowski Instytut Historyczny w Polsce. Dostaliśmy na realizację projektu dofinansowanie w wysokości dziesięć tysięcy dziewięćset złotych i projekt realizujemy od dziesiątego stycznia do trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Celem projektu jest przywrócenie pamięci o przedwojennej historii miasta, w którym ponad sześćdziesiąt procent mieszkańców stanowiła ludność żydowska, wśród której byli między innymi znani właściciele kilku kaflarni, fotograf. Istotne jest przywołanie ze wspomnień oraz zachowanych tekstów i obrazów wartościowego wkładu ludności żydowskiej w rozwój miasta. Tradycyjna niegdyś wielokulturowość miasteczka jest dziś wyraźnie niewyraźnym mirażem, co powoduje zubożenie kulturowe i brak rzetelnej wiedzy i punktu odniesienia do budowania przyszłości. Odkrywanie na nowo przedwojennej historii miasta, gdzie Żydzi wspólnie z Polakami budowali lokalną społeczność. Dlatego też postanowiłam napisać do tego instytutu o dofinansowanie i żebyśmy mogli wspólnie zrealizować te działania i poznać historię, która była naprawdę nie tak daleka, a sądzę, że wiele rzeczy, bo Żydzi też byli Polakami przede wszystkim i pracowali, bo tu mieszkali, to było ich miejsce, tak?
Przede wszystkim.
Dlatego też zaprosiłam na dzisiejsze spotkanie, idealnie mi się wpisuje panią Ewę Krychniak, która jest z zawodu bibliotekarzem, ale z zamiłowania e, bardzo kocha literaturę, historię i od wielu lat zajmuje się e, badaniem historii e, Żydów e, sokólskich. Ale historia i tradycja i to, jak się żyło i współżyło w takiej małej miejscowości jak Sokółka, jest bardzo podobne, jak się żyło i świętowało i pracowało w takiej miejscowości jak Siemiatycze. Doskonała okazja do poznania historii tu jest w powieści pięknie napisanej, ale też pani Ewa napisała książkę w ogóle taką naukową o Żydach w okresie drugiej wojny światowej, o zagładzie, także też jest u nas dostępna. Teraz chciałabym Państwu jeszcze powiedzieć, że Ewa jest ambasadorem Muzeum POLIN i niedawno też szkoliła się, ma ogromną wiedzę, w ogóle była też w Izraelu, więc poznała bezpośrednio przez doświadczenie obyczaje, przynajmniej część ich. No i chciałabym, żebyś nam opowiedziała, jak się zaczęła, kiedy się zaczęła ta twoja miłość do tego narodu żydowskiego, kiedyś, czy tak od razu się zainteresowałaś, czy to może w czasie późniejszym?
<clears throat> Dziękuję, Ewa, za takie miłe słowa, ale ja najpierw chciałabym Państwu podziękować za to, że przyszliście, bo to jest dla mnie naprawdę bardzo znaczące. Nieważne, czy to byłby duży tłum ludzi, czy to są taka nieduża grupka, ale wiadomo, że to są ci wybrani ludzie.
Proszę Państwa, ta moja przygoda w ogóle z historią, poznawaniem historii żydowskiej rozpoczęła się tak trochę może dziwnie, nie dziwnie, w każdym razie tak stopniowo, jak gdyby kropelka drążyła skałę. W okolicach, czyli Bohoniki, Kruszyniany, mamy, prawda, Tatarów, mamy ludność prawosławną, która deklaruje się jako też białoruska, mamy katolików, ale też właśnie mamy ich do dzisiaj, ale należało też wspomnieć o tych, którzy w bardzo tragiczny sposób odeszli podczas zagłady w okresie drugiej wojny światowej, czyli o Żydach. No i cóż, i tutaj pojawiły się problemy, bo co można, jak można napisać o Żydach, jak nie ma materiałów na ich temat. I ja napisałam dziewięć listów, z tych, z tych siedmiu list do, do siedmiu rodzin, z tych siedmiu adresatów odezwało się do mnie pięciu Żydów, którzy czterech mieszkało w Sokółce do drugiej wojny światowej, a jeden mieszkał w Białymstoku, ale też był mi przydatny. I muszę Państwu powiedzieć, że te listy były wspaniałe, bo były pisane w języku polskim. Może to nie była też jak gdyby taka czysta polszczyzna, ale jednak pisane po polsku tyle lat po wojnie. To, co tutaj jest opisane, ulice, miejsca, kawiarnie, miejscowości okoliczne, wszystko to jest jak najbardziej wzięte z życia. Nic to nie jest wymyślone. Jedynie wymyślona jest ta historia tej takiej tej miłości, która wybuchła między moją babcią a Żydem. I ta jej walka, walka ze swoją, ze swoją religią, bo ona czuła się katolicką, więc tu sugerowano jej, że powinna przejść na judaizm, więc ona zaczęła walczyć z tym, czy rzeczywiście tak powinna. No w każdym razie już więcej tak nie będę tutaj wgłębiała się w to, żeby może bardziej Państwa za, zachęcić do tego, do, żeby przeczytać tę książkę, bo jak to się skończyło, to też wolę nie mówić.
W każdym razie, to chociaż Państwo mogą się domyśleć, bo <laughs> niestety za Żyda nie, nie wyszła za mąż, tylko za katolika i, i, i po prostu.
Ale cierpiała do końca życia.
<laughs> No w każdym razie, chociaż ja nie ukrywam, proszę Państwa, że ja byłam na takim etapie, że szukałam w sobie korzeni żydowskich.
Z miłości.
Rzeczywiście czułam się jakaś taka, bo dlatego, że może dużo ludzi pytało się mnie, czy ja jestem Żydówką, bo, bo dlaczego ja się interesuję tym tematem. Proszę Państwa, bar micwa to jest po prostu takie jakby, coś może takiego jak bierzmowanie nasze, jeśli chodzi o katolików oczywiście. Chłopcy w wieku trzynastu lat dostępują takiego zaszczytu, żeby w synagodze odczytywać publicznie ze zwoju Tory jakiś fragment. I to jest dla nich naprawdę ogromne przeżycie. Są, mają taką tutaj nakrytą posiasce, takie jak gdyby taki szal, no oczywiście tą swoją jarmułkę.
Tałes.
W każdym razie to jest w wieku trzynastu lat.
Bo oni jakby inaczej podchodzą, inaczej traktują, no nie, odejście niż, y, niż czy prawosławni, czy katolicy. Jak to wygląda, nie?
Tak, no, no cóż, akurat udziału żadnego na szczęście nie brałam w pogrzebie. W każdym razie u nich ten, jak ktoś umiera, to oni tak bardzo szybko działają, żeby już od razu pochować tę osobę, żeby ta osoba już jak gdyby no, nie była tu na powierzchni, tylko szybko ją zakopać, czyli owijają w biało, białe płótno i takie jak gdyby, to jest taka ala trumienka z desek zbita, po prostu, żeby, żeby to jakoś, no nie wiem, się trzymało. I oczywiście w pozycji siedzącej. Ta, ta znaczy, no oni chyba trochę ją łamią, zdaje się, bo no nie w takiej leżącej, tylko bardziej w siedzącej pozycji.
Ja nie jestem znawcą, ja się dopiero uczę tego, tej tematyki, ale z kolei jak ja rozmawiam, y, mnie Drohiczyn interesuje.
Tak.
Tam jest też cmentarz, historia cmentarza.
Mhm.
Zapraszam następnym razem do Drohiczyna. Tam jest troszeczkę historia inna, bo ten y, właściwie Bug, trzydziesty dziewiąty, czterdziesty pierwszy rok, okupacja sowiecka, cmentarz osiemset metrów od, od Buga, nikt nie mógł wejść, cmentarz był w tych osiemset metrach i do budowy bunkru większość masek została zabrana przez Rosjan. Ale o co chodzi, jak rozmawiałem z chłopakami, którzy byli w tamtym roku, to oni twierdzi, też takie pytania zadawałem.
Tak, tak.
Więc jeżeli chodzi o drohiczyński cmentarz, to jest, to jest mit, że pozycja siedząca.
Mhm.
W Polsce chowano normalnie, tak jak pani mówi, Bardzo szybko ten, ten całun pośmiertny zawinany i, i, i blefie, że w pozycji siedzącej.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm.
A zdarzało się, że wiecie, zanim to ciało doniesie, to ręka zesztywniała i że tak powiem w takiej pozycji, tak chowano.
Tak.
A co jest rzecz charakterystyczna, nie wiem jak jest w Siemiaty, na, na siemiatyckim cmentarzu. U nas nasza znajoma Lena, potomkini Żydów drohiczyńskich, postawiła tablicę pamięci i ona jest skierowana tak jak i ciała, no bo chodzili z różdżkami, bo nie można robić ekshumacji, że ciała są skierowane nogami w kierunku Jerozolimy, przynajmniej w Drohiczynie. I tablica, która jest, wskazuje kierunek Jerozolimy.
Mhm.
To jest jedna sprawa.
Mhm.
Druga sprawa, tak jak oni mi mówili, oczywiście ja nie jestem autorytetem, tak jak pani, proszę się nie gniewać, że na przykład jeżeli chodzi o cmentarz, nie można mówić, bo na przykład Polacy, nie wiem dlaczego chrześcijanie, używają słowa kirkut, to coś, co, co, co nie można mówić, bo to, to jest z niemieckiego miejsca, Kirche, kościół, miejsce przy kościele, nie ma u Żydów kościoła.
No tak, tak, tak. Tak. Mhm.
Trzeba mówić cmentarz żydowski.
Mhm.
I teraz tak, pokolenie Lewiego, czyli pokolenie kapłańskie, ma zakaz wchodzenia na cmentarz, na teren cmentarza, ale mądrość żydowska, miejsca mają dla swoich przy samym murze. O ile taki jest, że jak oni przychodzą odwiedzać raz do roku przynajmniej grób swoich przodków, więc stoją za murem, ale widzą mogiłę.
Mhm.
No i się modlą, prawda? Oczywiście cmentarz jest miejscem nieczystym i na cmentarzu na przykład czynnym w Warszawie Powązkowskim jest pompa. Oczywiście przed wejściem trzeba ręce umyć, tym bardziej, bo są słowa Abrahama, których nie pamiętam, że jeżeli, i dlatego tak szybko chowali, że e, jeżeli ktoś znajduje się w domu zmarłego, przy zmarłym musi jak najszybciej się oczyścić, bo on jest nieczysty, ale oni się jak... Nie ma żałoby po, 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 tak, tak jak u chrześcijan. Po prostu oni są zadowoleni, że już na łonie Abrahama jest ich zmarły. Ale też jest, nie wiem, czy pani, czy pani zwróciła uwagę, że dużo z tradycji żydowskiej chrześcijanie przejęli, przynajmniej pokolenie naszych dziadków.
Mhm.
Co ja zauważyłem, jak się chodziło czy z babcią, czy z mamą świętej pamięci po sąsiadach, jak był pogrzeb. Zatrzymywanie zegarków, a zwłaszcza lustra, zasłanianie czarnym jakąś szmatką. Jest jeden bohater, bohater, nie mówię o tobie, bo ty mi to książkę znalazłeś. Jest dużo po angielsku. I wasz siemiaty, siemiatyczanin, który ocalał z Treblinki, Kalman Krawiec. On zmienił nazwisko, nie pamiętam na jakie, będziemy na kontakcie, napisał swoje wspomnienia, książeczka ma ze sto ileś stron, tylko niestety po angielsku, opisuje, to coś tam próbowałem tłumaczyć.
Mhm. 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 Nie, nie ma problemu akurat w tej chwili z tłumaczeniem, tak?
Nie ma problemu, tak.
Właśnie, i on opisuje na przykład, że właśnie pas graniczny był na Bugu. I Kalman Krawiec,
Mhm.
Że są to wspomnienia jego.
są jego wspomnienia, ale no jak on po wojnie zmienił nazwisko, żona z Węgrowa. Spotkali się w Treblince i razem drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, jak była ucieczka i likwidacja obozu, on uciekł.
I też właśnie przyjeżdża Żyd do swojej miejscowości i zastaje tam innych mieszkańców w swoim domu i do niego tak mówią.
Mhm.
To Mosze przeżył? To niech Moszek pamięta, żeby to szczęście się nie skończyło.
To było mniej więcej w telegraficznym skrócie. Jego ktoś wywiózł jako małe dziecko, poszedł w świat w siedemdziesiątym roku, przyjeżdża i mówi tak, po polsku. Ja nie wiem, kto mnie uratował, ale ktoś z tego miasta. Ja chcę robić biznes, ale tutaj, żeby i oni mieli biznes, tak? To takie rzeczy się widzi, nie bezrobocie, że zakłady mięsne, a żeby, jak gdyby ich zaprosić tutaj, że my jesteśmy normalni, bo wy też jesteście Polakami. Tego nie ma. I to nawet na skalę rządową tego w Polsce nie ma, nie oszukujmy się. Miałem okazję właśnie rozmawiać wprawdzie tylko telefonicznie parę razy właśnie z Cwi Kramerem. I on zadał mi pytanie: Robert, ty mnie powiedz, ile jest teraz kaflarni w, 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 w Siemiatyczach. To początek lat dwutysięcznych, ja właśnie pytałem. O, ja powiedziałem jedna, może dwie, on powiedział jakąś cyfrę, ja nie pamiętam, nie chcę kłamać. To zobacz, jaki to jest dziwny świat. My, Żydzi polscy, mieszkający w Izraelu, mamy sentyment do Polski. Myśmy produkowali kafle berlinki, takie rzeźbione. My je kupimy w Hiszpanii, w Niemczech, we Włoszech, a czemu nie w Polsce? Toż ta Polska jakieś, no, mówił, nasza Polska coś dziwnie działa.
No i jakby nie naprawimy, bo nie mamy opcji, tylko powiedzmy o...
Nie o tak tak.
Ale musimy o tym mówić, pisać,
Ale
Tak, tak, że...
mówić.